Gdzie jest scenariusz? Nie ma scenariusza wydrukowanego.
Arek! Kurwa, gdzie jest scenariusz?
To ty zacznij, a ja powiem. Ja samą resztę.
Dobra. Foot Truck Extra.
Cześć kochani! Musi być taki wiesz.
Startujemy z formatem Foot Truck Extra, który obiecaliśmy Wam, ponieważ jak montujemy nasze materiały regularne, zostaje nam bardzo dużo treści, których nie jesteśmy w stanie wsadzić do odcinka, ale żal ich nie wypuszczać.
Tak, a więc jeżeli jesteście ciekawi, ile tak zwanego siana Presnel Kimpembe wydał na wakacje w Stanach Zjednoczonych, albo co Waldemar Sobota myśli o Eidurze Gudjohnsenie, no to oglądajcie nasz specjalny odcinek extra. A ty mówiłeś, że ty do piętnastego roku życia trenowałeś dwa razy w tygodniu.
No do piętnastego roku, więc jak, więc jak, jak jest możliwe grać y, techniczną piłkę, czy na poziomie jakimś mega e, światowym, jak ja do piętnastego roku trenowałem dwa razy w tygodniu.
A później starałeś się to nadrobić na przykład jakoś?
Okej, wiesz, ja później pięć godzin trenowałem na boisku, na podwórku.
Okej. Okej.
Tak, tak, co, co też z kolei...
I to jest, to teraz tych młodych piłkarzy niestety oni myślą, że pójdą na półtorej godziny trzy cztery razy w tygodniu i myślą, że już wystarczy, że będą z tego grać. Nie, nie.
A przyjechałeś do Wisły Płock jako młody chłopak i widziałeś, że trochę odstajesz?
No piętnaście lat. No właśnie nie.
Okej, czyli widzisz, nie?
Bo ja cały czas grałem w roczniku, wiesz, dwa, dwa, trzy lata starszym i gdzieś tam tylko odstawałem, okej, od niektórych technicznie zdecydowanie, ale wolą walki, ambicją i zaangażowaniem, no to nie odstawałem.
Mhm. A Mierzeja pamiętasz z tamtego okresu?
Bardzo dobrze, no mieszkaliśmy razem.
No właśnie, i on się wyróżniał wtedy już technicznie?
Lepszy był.
Lepszy był.
No, ale to widać, bo jego tata widać poświęcał dużo czasu z nim na, nie wiem, trenowanie, na choćby żonglowanie piłką tenisową.
To, że gram, to jest tylko, tylko dzięki niemu. Po przedszkolu, gdzieś tam po szkole, treningi indywidualne, kłóciliśmy się tysiąc razy, e, później trenowałem gdzieś w jakiejś szkółce, w grupie, to i tak pr- pracowaliśmy, pracowaliśmy indywidualnie. No i tak, no i męczył mnie, to tak jakby lewa, prawa, żonglerka, kolano, głowa, treningi, zastawka, no wszystko tak jakby.
Kto by o tym pomyślał?
Weźmie, weźmie tą, no, weźmie tą piłkę, no, weźmie tą piłkę, on podbije ze sto razy.
Czy ty byś o tym w ogóle pomyślał wtedy, nie? Mhm.
No mi przy osiemnastym spadnie. <laughs> dziewiętnasty na ślizgu.
Ale, nor... A nor...
To rekord.
Ale normalnie, normalną dasz radę pożonglować.
Jeszcze tak.
Miałeś piętnaście lat, jak u trenera Hańskiego w Escoli zacząłeś?
czternaście chyba, prawie piętnaście, bo ja z października jestem, to wiesz, tak rocznikiem liczysz.
Mhm. Okej.
No ale trener Hański to śmieszna sytuacja, bo ja byłem w szkole M Z P N-u na testach.
Mhm.
Po podstawówce, wiesz, tam było dwadzieścia bramkarzy, no i testy były. To ja w ogóle byłem zapisany do trzeciej klasy, czyli jakby trzeci level. Było cztery bramkarze w pierwszej, pięciu w drugiej i tam reszta w trzeciej. I mnie trener Hański nie wziął.
Mhm.
On powiedział, że jednak to nie jest to, nie?
Mhm.
To nie jest to.
A potem się widzieliśmy, wiesz, i, i przyjaciele. Ale ja potem się zmieniłem, prawda? I też jak on dopiero przyszedł, no to ja byłem surowy tak naprawdę.
Mhm, mhm.
Ale ja słuchałem, byłem świadomy i raczej szybko się rozwijałem. Ja miałem talent, ja wiedziałem, że miałem talent, bo takie miałem ruchy. Myślę, jak ja patrzę czasem na młodych, to się wydaje, że ta nowa generacja, wiesz co, mają chyba barierę ruchową taką.
Mhm. Mhm.
Okej.
Przez to, że siedzą w domu i takie rzeczy.
Okej. Nie są dziećmi podwórka i...
I tak, tak, bo to nawet nie to, że musisz grać w piłkę, to
Nie są tak elastyczni gibcy? Mhm.
Musisz...
zwykłe zabawy jakieś.
Mhm.
My tam bawiliśmy się w ganianego, my kiedyś parkour robiliśmy.
Oczywiście. Skakanie, skakanie po drzewach, wiesz.
Mhm.
No, na przykład.
To ja dzięki temu, na
Mhm.
Mhm.
przykład, Ja ci mówię, ja salto zrobię do przodu. Przy takiej wzroście, to nie jest, właśnie, to nie jest łatwe, nie?
Mhm. Przy swoich warunkach.
Mhm.
Mhm.
Ja, mnie trener Hański nauczył, bo raz w tygodniu chodziliśmy na salę judo i tam robiłem rzeczy, które, wiesz, przydadzą mi się, jakie jakby takie, koordynacja ruchowa to raz, a druga sprawność taka ogólna, nie?
Mhm. Koordynacyjnie ci bardzo pomogą. Mhm.
Czyli byłeś gibki, no wiesz, przy takim wzroście ważne to jest, nie?
Mhm.
Pomaga ci to i to ci zostało do dzisiaj.
Smuda generalnie był impulsywny, on tym miał temperament, no. Dwu, dwa razy tak jak ja. Jak on by grał na boisku, to by czerwoną w każdym meczu łapał. Przecież on chodził, machał tymi łapami do Arboledy, wiesz, nie po szatni, coś tam, do każdego. Wiesz, normalnie butelką by rzucał.
To pamiętam jeszcze, to były zgrupowanie zimowe. Pierwszy raz to był właśnie za Franciszka Smudę, e, bodajże dwa tysiące jedenasty rok. I graliśmy wtedy z Bośnią i Hercegowiną. Wygraliśmy jeden zero, strzeliłem bramkę. No i w sześćdziesiątej minu-, minucie trener Smuda ściąga mnie z boiska. Ja zadowolony schodzę, jeden zero prowadzimy, strzeliłem bramkę, wymarzony debiut, tak? Później w hotelu jednak e, trener gdzieś tam zamienił ze mną słówko. No i jednak nie był do końca zadowolony z tego mojego występu, tak? W spokojny sposób swój wyważony powiedział, że chłopie, ty masz yy, zapierdzielać, a masz sił tylko na sześćdziesiąt minut, tak?
Zapier...
<laughs> Więc
<laughs> On już to wiedział, wiesz, w sześćdziesiątej i, <laughs> i wtedy zmiana, on po prostu wiedział.
dokładnie, i wtedy zmiana, wiesz.
A to Kamil Grosicki był na tym zgrupowaniu? Bo to chyba...
Nie, wtedy chyba nie było Kamila.
Bo było takie zgrupowanie, jak jechali grać z Bośnią i Hercegowiną, bo się pytali Kamila Grosickiego w Jagiellonii, z kim będą grać mecz. On mówi, jakieś dwa spotkania.
Nie, myślę,
On mówi, z kim? No z Bośnią i Hercegowiną.
Bośnią i Hercegowiną.
Ale w kadrze trzeba być warsztatowcem, czy wystarczy być farmazoniarzem?
Trzeba, nie, trzeba się dostosować do, do piłkarzy.
W kadrze, tak?
Tak.
Uważasz? Że trzeba się dostosować do piłkarzy?
Tak.
Dlaczego?
No bo sam nic nie zrobisz. No
Ale
A to nie
bo
musisz się liczyć z ich zdaniem pod względem, jeżeli chodzi o taktykę, na przykład pomysł na grę, czy...
piłkarze... A to nie piłkarze się powinni dostosowywać do trenera?
obopólna współpraca, tak? Na pewno była też w kadrze za Nawałki i to było widać, ale Nawałka naprawdę dużo pozwalał piłkarzom i słuchał piłkarzy. Jak coś nawet wołał radę, decydowali w różnych kwestiach, ale oczywiście nie taktycznych, ale dawał przyzwolenie.
Ale taktycznych też.
No tak, później już może, ale wiesz, jak ktoś chce tylko na swoim postawić prezentacji, no to no, taki Rybuś, Glik ci daje, no lewy nie, bo zawsze będzie przyszł, ale to po co ja mam jechać?
Jak sobie... Mhm.
Mam się użerać z kimś tam?
I Franek Smuda twoim zdaniem taki trochę był? Że chciał na swoim postawić?
No też, no chciał na siłę, pamiętacie sytuację z Grosikiem? Jak go tam nie, wszyscy chcieli, żeby Grosik grał, w pierwszym meczu nie zagrał, w drugim chyba go tam wpuścił, no i w trzecim wystawił ten mecz z Czechami, co tam jeszcze wyjście z grupy było, wystawił Grosika i na konferencji mówi, chcieliście, a on słabo zagrał, chcieliście Grosika, to macie.
Mhm. Mhm.
Okej.
Wiesz.
Czyli jakby wystawił go za sugestią...
Wystawił to, co już później ludzie, no.
A powiedz mi, ciekawe to jest, bo ja słyszałem, że Maurizio Sarri jest takim trenerem też bardzo mm, temperamentnym w szatni, że potrafi krzyczeć właśnie dużo, potrafi być nawet nieprzyjemny.
Oj tak. Nieprzyjemne, tak.
E, tak?
Oj, powiem ci, że czasem na treningu padały słowa fuck your sister.
Pamiętasz jakieś... No.
Naprawdę, to za grubo leciał.
No, słuchaj, ja ci powiem historię.
<laughs> Nie wiem, czy to do Marcos Alonso albo do Pedro. I źle się ustawił.
No i po włosku wiesz, jak oni przeklinają, nie?
No tak.
Wafan, cazzo di
Wafan,
Cazzo.
merda, eh.
Jezus.
Figa. On mówi na początku po, po włosku, potem zaczął przeklinać po angielsku. I mówi, fuck your sister, stay here. <laughs> Wiesz, tym głosem zachrypniętym.
Mhm.
Ja słyszałem historię, jak przyszedł trenować Juventus, były mecze towarzyskie, te pre, presezonowe, przed sezonem i Juventus do przerwy przegrywał z jakimś klubem, już nie pamiętam z kim, chyba zero jeden.
Mhm, no, no.
I Sarri wchodzi do szatni i mówi tak: panowie, jest mi wstyd, jest mi wstyd, ale nie jest mi wstyd za was, tylko jest mi wstyd za siebie, że jako trener Napoli przegrałem Scudetto z tak chujową drużyną.
Tak, tak, tak.
Bardzo w jego stylu.
Czy to...
Nie, to akurat bym się zgodził. On, tak, on powiedział, jak on przyszedł do nas, to ja się go zapytał, dlaczego tyle stałych fragmentów robimy, nie?
Że mogło się to wydarzyć. Mhm. Aha.
Że trzy razy w tygodniu jest stały fragment, Aha. Więc już nie mają siły, nie?
Mhm.
No i on mówi tak, gdybym w Napoli miał wyższych zawodników i pokazał nam bramki, jakie dzieliły ich i punkty, i ile bramek mogłoby, wiesz, dać punktów.
Mhm.
I on pokazał nam, że gdybyśmy więcej bramek strzelili i mniej stracili z rzutów rożnych, to byśmy mieli mistrzostwo Włoch.
Scu- Scudetto.
Mhm.
Okej.
I on powiedział, że dlatego na to...
I to jest zmiana w stosunku tego, do tego, co będzie robił w Napoli, bo tu ma jakby narzędzia do tego.
Tak, tak, dlatego... Tak, dlatego wiesz, on tam ma... No wiesz...
A powiedz...
Jordana tam ma, nie?
No tak.
Właśnie o tym rozmawialiśmy w kontekście Wojtka, że on mówił, że w Anglii dużo działał intuicyjnie na boisku i dopiero we Włoszech zrozumiał, że można...
W Anglii słaba jest szkoła.
Słaba szkoła bramkarza, właśnie on o tym mówił.
Strasznie, strasznie. Ja, ja byłem w Chelsea, tam był taki trener bramkarzy w W dwadzieścia trzy, Mark Binney.
Mhm.
On kiedyś grał w Leeds United w Premier League.
Mhm.
<clears throat> Powiem ci, że dramat. Naprawdę. Ja chodziłem na trening, to ja odechciewało mi się trenować. Ja nie miałem ogólnie chęci do treningu, gdzie ja zawsze, od małego dzieciaka, zawsze byłem, wiesz, cięty taki, że tak, ja musiałem, ja musiałem.
Pie, pie, pies na trening.
Ja kiedyś, wiesz, jakieś dyskoteki szkolne były czy coś, to ja nie, ja na trening jadę.
Trening.
Mhm.
Mnie to nie interesuje.
Mhm.
Jakieś mama mówi do mnie, masz dużo nauki, nie? Ja nie mamo. I mama, pamiętam, jak mama miała, moja mama jest nauczycielką niemieckiego, miała korepetycję z jakąś tam e, dziewczyną.
Mhm.
No i ja wychodziłem na trening, ona mówi, że nigdzie nie jedziesz, bo musisz tam zaległe sprawdziany odrobić, prawda? Ja mówię, że jadę. Ona, że nie jedziesz. I ona cicho mówi, bo ona wiedziała, że nie chce zrobić wstydu, żeby się drzeć przy tej dziewczynie.
Mhm.
A ja zacząłem się drzeć. <laughs> Jadę i zacząłem się drzeć, nie?
Mhm.
A ona, dobra, idź.
<laughs>
I wiesz, wróciłem potem, potem symulowałem, że mi głowa boli i na następny dzień nie poszedłem do szkoły, nie? Miałem jeszcze na czas
Pięknie.
Dobry. No to wiadomo, no są rzeczy ważne i ważniejsze.
grałem, nie? Ale żółte kartki dostałem, więc, więc spoko.
No, no tak. Jednak ta szatnia angielska, a szatnia niemiecka to się troszkę różni.
Tak, nie, no tam jest generalnie taki styl luzacki, całkiem inna piłka, tu dyscyplina, wiesz, rygor na treningu, mega taki profesjonalizm, a tam jest co chcesz, robisz co chcesz, tam wychodzą z założenia, dobra, płacimy ci tyle pieniędzy, ty masz na boisku nam pokazać, że to jesteś warta, resztę co robisz, to martw się, żeby tylko w The Sun nie być na pierwszej stronie.
Nie interesuje się.
Kapitan przyjeżdża mi trzy godziny przed meczem na lunch i on ze Statoil bierze te, przepraszam, ze stacji bierze <laughs> tortillę. Z tortillą wjeżdża.
<laughs> Na lunch do klubu.
Na lunch do klubu, którym na przykład na obiad były płatki z mlekiem.
Mhm.
A większość i tak jadła fasolę, nie? Nie no, to, to coś nie uwierzę w niektórych sytuacji. I to jest profesjonalizm, i to jest to diety. I oni z tym żyją.
Nie no to...
Plus ten luzacki styl życia tych ciemnoskórych piłkarzy z Francji, którzy mieli grupkę pięciu.
Był taki Bakary Sako, bardzo dobry piłkarz, teraz chyba Crystal Palace gra.
Mhm. Na skrzydle grał.
Tak, lewa noga. No co nie, pełna zabawa, złote Bentleye, <laughs> Rolexy, wiesz, ubrani w tych fu futra, ale ja sześcioletnim człowieku.
A ty się z nimi... No też jeździsz Bentleyem, no to o co?
<laughs>
O, nówka sztuka z salonu.
Wiesz co, kiedyś jeden piłkarz mi powiedział, że to my wydajemy dużo na samochody, przecież ty na swój samochód wydałeś prawie roczną swoją pensję, a ja wydałem pół tygodniówkę na przykład.
Tygodniówkę.
To kto ma droższy, to kto ma droższy samochód?
To prawda. Mi pokazywał Kimpembe ostatnio, że w U S A fajne wakacje miał.
Mhm. Tak?
<laughs> Pokazał mi na kalkulatorze, ile wydał, bo nie potrafił po angielsku powiedzieć. <laughs>
Piękne
Zmieści...
Do
zobrazowanie.
Zmieściły...
dwudziestu się nauczył liczyć w szkole.
Zmieściły się te wszystkie cyfry?
A to trochę więcej zer.
No.
A po francusku, wiesz, te liczby też są ciężkie. Musisz do końca czekać, aż ktoś powie.
Okej.
No i tam suma była blisko no, kilka milionów złotych.
On... Okej. Na tydzień.
W tydzień, w tydzień!
I właśnie miałeś jeszcze jedne, jedną ciekawą postać, yy, która już tak była delikatnie mówiąc na emeryturze piłkarskiej, Eidur Gudjohnsen.
Jeżeli mówimy o Eidurze, to chciałbym też jeszcze tutaj jednego zawodnika przypomnieć, Timmy Simons. Ja bym ich na jednym poziomie ustawił gdzieś tam, bo Timmy był kapitanem wtedy, a Eidur wiadomo przez swoją karierę, jaką, e, jaką gdzieś tam przeżył, był osobą, od której też można było, jeżeli on coś mówił, to stałeś i słuchałeś i byłeś zaciekawiony tym. To byli wtedy naj... zawodnicy, którzy w tym momencie akurat e, znaczyli, wydaje mi się, najwięcej.
Waldemar Sobota, ex-player of Club Brugge, you met with Waldek Sobota in Club Brugge, told us, because he's, he was sitting here, that he didn't expect it that you would be so good in Polish League.
Mm-hmm. Yeah, yeah. When I was playing with, uh, with Waldemar, I was playing more like defensive midfield, you know,
Mhm.
Okay.
just in front of defense, playing.
As number six, yeah?
Yeah, exactly. So when I came to Legia, I, I played a little bit higher, so more like creative and trying to, to create stuff. So maybe that's why he, he didn't think that. Uh,
He saw different version of Odjidja.
Yeah, but, but what is interesting, Thomas Meunier said that he was sure that you were one of the most talented players he ever seen in the club.
yeah, a little bit, yeah. Hmm.
So it's a, you know, two different... <laughs>
That's because he, he I gave him one very nice assist. I don't know if you if you saw.
En dan moet Coosemans uitkijken. De Brugge heeft het knap lastig. Mooi van Vadis Odjidja. De tegenaanval met mogelijkheden. Dat is allemaal prima. Daar is Meunier. Ook knap. Meunier met afwerking.
There's a chance to do five-a-side from the guys from Polish League and from the, the best guys you ever seen.
It's difficult to, to pick five.
Mm-hmm.
Um, one time uh, I had to make best uh, eleven that I ever played with. And uh, the day after my phone was ringing, hey, why you don't put me in your team? <laughs> So if I have to, to pick the best five, it has to be guys from Legia because we were, we were champion and uh, we, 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 we did very well.
Yeah, but, but the best team in Poland, yeah. That time.
So Pazdan did very well.
Mm-hmm.
Do I need a goalkeeper?
Not exactly.
As you wish.
<laughs> You can be...
Let's take uh, Arek.
Malarz?
Uh, yeah, he was, he was good for, for the team also.
Yeah. Oldie but goldie. Yeah.
How many, how many coffees he is drink during the day?
Oh, a lot. All the time you see him with, uh, with coffee.
Like twenty or what? Even?
I, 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 I can't count. It was, uh, it was a lot. It was a lot. Maybe another defender. Yeah, maybe Jenza.
Mhm.
Sign him up, sign him up.
He's good for the atmosphere in the team.
<laughs> Yeah, definitely.
Yeah.
<laughs> Mhm.
Thibaut. And uh, can I put myself in the team?
You should, I think.
Yeah, I would put me and maybe I, I would take Rado because it was really nice to, to play with Rado. And then uh, maybe Szymański on the bench to switch with Rado after sixty minutes.
<laughs> Okay. Good idea.
A widzisz też jakiś wspólny mianownik między tymi trzema zawodnikami? No bo to jednak są postacie wybitne i jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o podejście do treningu.
Mm. No nie, no podejście to...
<laughs>
To chyba mają takie same. <laughs>
Cała trójka? Raczej luźne.
Tak. Ronaldo z nich nie jest, nie?
No.
Ale powiem ci, że czasem mają takie zagrania, gdzie <clears throat> moim zdaniem taki przeciętny piłkarz nigdy tego nie zrobi, bo to jest ta kreatywność w głowie, prawda? On o tym nie myśli, on robi to z automatu.
To jest też szósty zmysł, prawda?
Tak, szósty zmysł, to tak jak Messi, nie?
Bo tego, pewnych rzeczy się nie da wytrenować.
Ja widziałem tak samo, wiesz, jak Chelsea gra z Messi, przeciwko Messiemu, Barcelonie. No Messiemu też. I oni wchodzili na rozgrzewkę ile? Pół godziny, dwadzieścia pięć minut przed meczem. On zagrał kilka przerzutów, pomachał rękoma, cztery wolne w okno, do szatni i on...
Da, a on tak...
I nic, a ja patrzyłem na niego, wiesz, inaczej jak patrzysz w telewizji, bo nie ma cały czas kamery na nim.
I później wychodzi. Mhm. Mhm.
A jak wiesz, swoją kamerę dasz na niego, to ja cały czas patrzę, gdzie piłka jest, nie przy jego nodze, to ma to, tak, on się obraca, nie?
Mhm. Mhm.
Mhm. Skan, skan.
Nie patrzy, czy, nie patrzy, czy żona przyszła na mecz, tylko wiesz, yy, gdzie zagrać piłkę, nie?
Szuka sobie przestrzeni. <laughs> Ale powiedz, czy na przykład ci dwaj goście się nakręcają wzajemnie na treningu, że jeden chce być lepszy od drugiego, że chce...
Oni zawsze robią sobie challenge.
Tak?
Tak?
Przed meczem, nie wiem, czy widzieliście, jak strzelają już wolne czy coś,
Mhm.
Aha.
to kto więcej strzeli
Mhm.
Aha.
i wiesz, zawsze się śmieją czy coś. No i tacy są, że na boisku bardzo, bardzo tak razem ziomki, nie?
Mhm.
Ale poza... No też, ale nie aż tak bardzo, bo oni nie rozmawiają język w tym języku, nie?
Kylian jest też stąd. W tym samym języku.
Powiem ci, no, z Kubą kilku piłkarzy na żywo widzieliśmy i mieliśmy okazję teraz widzieć Neymara po raz pierwszy.
Tak.
Mhm.
I zrobił gigantyczne wrażenie, chyba jedno z największych spośród piłkarzy, których widzieliśmy na, na żywo.
Tak, tak. Dużo, dużo show, nie? Dużo show.
Duże show.
Taką ma zabawkę.
Ale powiem ci, że takie show zrobił chyba od początku sezonu, pierwszy raz, bo
To jest...
Pierwszy raz.
nie, nie grał tak.
W tym meczu z Montpellier?
Ja pamiętam kiedyś, że trener w szatni mówi w przerwie generalnie do wszystkich, on nie zrozumiał. Powiedział, żeby się nie bawić.
Mhm.
Czyli wygrywa się to dwa zero chyba, ale były jakieś głupie straty, bo ktoś tam piętką zagrał, wiesz, przejęli kontra, nie?
Mhm.
Druga kontra, trzecia, no i trener, wiesz, zgrzany wchodzi i mówi, żeby się nie bawić. I Neymar myśli, że to do niego.
Mhm.
No i wiesz, on do niego mówi, Co ja? Przecież ja gram prosto, nie?
Mhm.
Mhm.
I Thiago musiał tłumaczyć, nie? Z
Okej.
Okej.
polskiego na nasze, jak to się mówi, nie? <laughs> No, ale ma też brata, który był, Thorgan, ale ma jeszcze
Thorgan?
Okay.
e, Kiliana ma.
Jeszcze młodszego. Tak, jeszcze Kyliana.
Kilian. Kilian.
Nie mylić z Mbappé, ale ma Kiliana Hazarda, który był w Chelsea. Chyba dlatego, bo brat był.
Mhm.
Kiedy on poszedł, no to i on odszedł.
Od razu.
On chyba poszedł do Belgii grać, bo on był na wypożyczeniu.
Mhm.
Yy, w Cercle Bruges chyba, tak.
Mhm.
Ale powiem ci, że on świetnięty, nie? To już jest w ogóle co innego.
Ten, ten brat, ten brat, ten Kylian, tak?
Ten młody. Tak. Mi się wydaje, że on ma w głowie tak, że mój brat gra tam, drugi brat gra tam, no to ja
To ja będę...
Mhm.
będę miał luz.
To ja mam luz, okej.
Tak. On mówi mi, że najlepszy czas, jaki spędził, to na Węgrzech. Cały czas balety. On takie akcje mi mówił, że co tam się działo, no.
Tak? <laughs>
<laughs> Tam mówi, że Węgrzy lubią sobie nawet żonę pożyczyć.
Tak, widzisz.
Okay. Swing,
Na wypożyczenie.
Poswingować.
po, poswingować.
Poswingować.
Szybki transfer, jak w Anglii, nie?
Na trzy miesiące, wiesz.
Możesz, no, na jeden mecz, nie?
Dead, deadline, deadline day.
<laughs> dziewięćdziesiąt minut zagra i wraca, nie?
Którego zawodnika strzały się broni najtrudniej? Kto ma najlepiej ułożoną stopę, że tak wkłada ci wszystko, wiesz, po winklu?
Ze stojącej piłki Neymar.
Mhm.
No to jak chce, to z lewej, prawej okno.
Neymar, tak?
okno.
Mhm.
Tak?
No. Każdy.
Szac.
Tam zawsze blisko, wiesz,
Mhm.
Mhm.
spojenia to ta piłka krąży. Magnes jakby był tam, nie?
Mhm.
Ściągał.
Szac.
Chyba najciężej Neymar, Mbappe, Neymar, nie?
Mhm.
Mhm.
Okej.
Bo widziałem Bakayoko też na karcie. On miał bardzo słaby strzał, o Jezus.
No,
Ojej. Baka, ty zostajesz z tyłu. Na każdym rożnym, wiesz, masz... Y...
rozpisane.
Tak, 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 tak.
To on da asekuracji.
Tak.
<laughs>
Kolega Kamila Glika też w momencie.
Ty, Baka, jesteś od destrukcji, nie?
No.
Więc Baka nie idź.
Ale mówiłeś właśnie już o Mauro Icardim i to też jest napastnik, przeciwko któremu ty miałeś okazję zagrać jeszcze w barwach Chelsea i pamiętam, że y, bardzo go chwaliłeś. Mówisz, że taki niezwykle inteligentny grający zawodnik.
No ma dużą jakość, bardzo dużą jakość. I też taki to jest nastawiony gość na pracę, wiesz?
Mhm.
Wiesz, możesz powiedzieć Argentyńczyk, że lubi wyjść gdzieś tam, czy coś, ale dla mnie mega profesjonalny i bardzo profesjonalny podchodzi do treningu na boisku i poza mi się wydaje, jest taki poważny, poważny
Mhm.
Patrz, patrząc na reakcję trybun na Parc des Princes, to wydaje mi się, że ten gość jest numer jeden.
gość.
Co?
Edinson Cavani.
Cavani, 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 no, no, to
Cavani, Cavani. Ta przyśpieweczka została nam.
Kiedy, kiedy nie wejdzie w boisko, no to zawsze jest to.
została nam.
On jest legendą, najwięcej bramek chyba.
Zawsze to jest Matador.
Mhm.
El Matador, dokładnie.
El Matador.
Zawsze z łuku.
<clears throat> Tak, tak. <laughs> Mówili mi też tutaj, że jak chcesz dostać rekomendację jakiejś dobrej restauracji, no to pytaj Krychowiaka.
Tak? No proszę.
Tak.
No, Grześ...
Kry, Krycha jest znany, że, że mi mówił właśnie ten gość, co mówiłem wam od organi organizacyjnych spraw, to mówił mi, że Krychowiak nigdy nie je w tej samej restauracji.
Czyli oni nawet tak uważali, tak? During all your career, you were the guy with great potential. You don't think the talent was a little bit missed?
You know, everybody has a, a path in life, you know, and, um, you know, there's great football players who are like hugely, uh, talented and stuff like that, but after ten games they break their leg and they'll
Yeah.
Yeah.
never play again. So for me, I'm just lucky that everything that I saw through football, everywhere that I went through football, And I'm still playing, so I'm, I'm happy about that. Obviously, I was dreaming of like one day playing in a much uh, higher level or being amongst the, the best in the world. But you know, not everybody can be the best in the world. So I'm thankful for everything that I, I've done, I've seen. And you know, at some point you need a little bit luck in life. You need to be surrounded with the good people. If a few things are missing, then you're you cannot make the following step, you know. Uh, there was a lot, like some points in my career where if I had a little bit more luck, I think it would be completely different, but that's, that's how it goes. And if you miss an opportunity, um, for me, I think that God saves you from something bad gonna happen there or something like that, so.
Okej. Ale ostatnio zasugerowałeś w Prawdzie Futbolu Romana Kołtonia, że gdybyś był singlem, to by się twoja kariera troszkę lepiej rozwinęła.
Że grałbyś w Schalke, tak?
Słuchaj, miałem więcej czasu, teraz pochłaniają też mi czas dzieci, które mi...
<laughs> Więcej czasu na głupoty niestety.
<laughs> Nie, nie, na trening.
Trening mentalny.
W wieku dwudziestu czterech to oczywiście żartowałem, to też w drugą stronę szło, no gdzieś ona trochę też mnie pilnowała, ale no dużo czasu też poświęcam rodzinie. No.
Mhm.
Bo mam małego syna, chcę, żeby też grał dobrze w piłkę.
Znaczy nie, ona po... Marcel dzisiaj ma prawie pięć lat, nie, pięć lat skończone, tak? pięć lat skończone i jakbyś ocenił jego potencjał techniczny w porów...
Skończona, pięć i pół. Lepszy ode mnie?
Technicznie?
Już teraz?
No zdecydowanie, stary.
Jest lepszy technicznie od ciebie, tak?
No będzie na pewno, ja już to widzę. No bo Lewy mi zawsze mówił, Peszkin, żebyś ty w wieku dwudziestu pięciu lat myślał, tak jak teraz myślisz, to by było ciebie spokojne.
Naprawdę tych ciekawych wątków Foot Trucku nie brakuje, także jeżeli jesteście za tym, ażeby publikować takie odcinki regularnie, no to dajcie łapkę w górę, dajcie też znać w komentarzach, co o tym myślicie.
I powiem wam, że mamy nawet w swoich przepastnych archiwach sporo niewykorzystanego materiału z jednego z najpopularniejszych odcinków. Z Wojtkiem Szczęsnym.
Wojciech Szczęsny, chyba numer jeden już na kanale Foot Truck.
I tam jest naprawdę sporo anegdot, więc jak będziecie aktywni i wypowiecie się na ten temat, czy chcecie i w jakim zakresie chcecie,
Także zróbmy tak, że jeżeli pod tym wideo będzie pięćset komentarzy, no to wówczas opublikujemy to, co Wojtek Szczęsny powiedział na temat piłkarzy, z którymi miał okazję spotkać się w jednej szatni.